Żebym staniki sobie tak uzupełniała?
Ej!
Aż takie małe mam te cycki?
Na krowo, ej, jesteś tu zameldowany?
Dzięki.
Nie, a jak dasz radę, to wiem.
Głosujcie na, ej, ktoś jest zameldowany na Krowodrzy, głosujcie na Wojciecha Muchę, okej? To jest mój przyjaciel.
Do zobaczenia.
Ale to jest Ej, nie, nie, to ej, weźmy to na rynek i będziemy rozdawać.
Ej, nie machaj się tak szybko, bo się rozmazujecie. Nie, wideo.
Dalej wideo?
Nie, Grzesiu, nie.
Dobra, Paweł, teraz, teraz.
To.
Tak, ja się starałam.
To.
Bardzo ładny film wideo. <laughs>
Nie, to porno takie wyjdzie, nie.
Nawet nie zacząłem.
Co było? A, no tak. No mi się tak wydawało.
Mam na twoje potomki, załóż.
To jest bardzo fajny film wideo.
Imprezę na Krowodrzy.
Ej, powiedzcie coś.
Pierdol Kamila. Tak, mieszkanie Pierdol Kamila, 11:15.
Masa. Ej,
Paweł Niżnik urządza urodziny.
chodź, idziesz stąd.
Idziesz ze mną?
Ale gdzie?
Na rynek?
Za ile?
No za gdzie Roman i Gęba?
Ale za ile?
No za...
Ale zajebisty filmik nagrywa.
Mamy coś?
No, znajdziemy coś.
Ała.
Nawet tak znajdziemy, spoko.
Ej, nie, nie.
Co, nie nagrywać?
Nie, nie, nie.
Dobra, to nie będę.
Chodź.